Fire emergency. Unit 7, prepare to respond.
Siema YouTube, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego symulatora straży pożarnej. Mamy w tym momencie wezwanie do kolejnego zadania na prywatce.
Fire dispatch alert.
Wybuchł pożar.
Respond immediately.
Impreza w domu wymknęła się spod kontroli i przez to wybuchł pożar, ale więcej dowiemy się na pewno po drodze.
Alert. Unit 7 to your stations.
No, co jest? Druga ekipa nie jest jeszcze gotowa? A, jeszcze musimy kolegę zabrać tutaj, okej.
Unit 7, prepare to respond.
No to jedziemy.
Dispatch to Unit 7, dispatch to Unit 7, can you hear me?
Unit 7 to dispatch. I hear you loud and clear.
An emergency has been reported in Oakland. It appears to be a single-family home.
Anything else we should know about?
We have confirmation of a fire.
Hehe, to się dużo nie dowiedzieliśmy. Myślałem, że podadzą jeszcze jakieś szczegóły. Oczywiście dom jednorodzinny, dom mieszkalny. Wybuchł pożar. Zaraz zobaczymy, jak daleko już się rozprzestrzenił. Po ostatnim gaszeniu budynku mieszkalnego kilku rzeczy się nauczyliśmy i zaraz zobaczymy, czy uda nam się tym razem zakończyć zadanie w lepszym stylu niż poprzednio. Z drogi, spieszy nam się! Z drogi! A już jesteśmy, okej. Gdzie teraz? Ho, ho! Aj, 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 aj. O, muszę się poprawić. Nie stoję w kopercie, <laughs> nie stoję w kopercie, więc nie zaczniemy zadania. Teraz. Ojejku, to nie będzie łatwe zadanie. Dobra. Ostatnio nauczyliśmy się, że należy, dopóki jest jeszcze sytuacja w miarę opanowana, należy wysłać kogoś,
Gonna do some search and rescue. SAR finished, Commander.
żeby poszukał poszkodowanych i jedną osobę, żeby po prostu... O, już się dach zawalił.
Jedna osoba ma poszukać poszkodowanych i jedna osoba najlepiej jakby poszła.
Water supply is on.
Okej, to jest niebieski, teraz jest wolny. Parker. Parker! Nie mogę mu dać nie ma. A jest zajęty, okej. Musimy się jakoś dostać do środka. Drzwi są zamknięte, idziemy po łom. Nasza koleżanka... A nie! Santiago też już gasi. Obleć dom dookoła. Musimy zebrać kilka, kilka informacji i najlepiej od razu wyłączyć bezpieczniki.
Be right back. Getting a Halligan.
Dobra. Będzie się włamywał do środka. Łomem, tak samo jak i my. Nie tak? Tak. O. I pchamy!
This window is shut tight.
Ho, ho, nie wejdziemy.
I can't get through.
Nie ma szans. Nie wejdziemy. Musimy wziąć wąż strażacki i zacząć gasić od wejścia. O, <laughs> to nie będzie łatwe zadanie. Widzicie, jak się kończy impreza w domu?
The breaker box is at my location.
Nie to. Chyba właśnie znalazł skrzynkę z bezpiecznikami i coś powiedział, ale nie bardzo zrozumiałem. Może od razu weźmie i zgasi. <laughs> Nie wyłączy. <laughs> Chciałem na skróty powiedzieć. Oczywiście my będziemy gasić, a on ma wyłączyć, nie? Ojejku. Piekło. To już się pożar naprawdę bardzo mocno rozprzestrzenił. Tu leżą klucze. Ten trzask drewna, nie? Ma się wrażenie, jakby zaraz miał sufit na głowę komuś spaść. A możemy dzisiaj jeszcze z tej kamery pogasić. Tak jak to naprawdę strażacy widzą. O! To było za ciepło. Chciałem wejść, ale zasadniczo trochę za szybko. Jak dochodzi do takich pożarów? Niby zwykła impreza, ktoś sobie prywatkę w domu zrobił, a tutaj taki pożar. Santiago się wbiła w płomień. <laughs> Wlazła w gorące pomieszczenie. Davis teraz wlazł w gorące.
Chciałbym koniecznie zgasić ten pokój, żeby już pożar z tego pokoju się nie rozprzestrzeniał dalej. Ach, Parker już jest razem z nami. Co oznacza, że już zrobił rekonesans sytuacji dookoła. No dobra. Nie ma to tamto, zajmę się tym pokojem. Mam nadzieję, że nie popełnimy tym razem takiego błędu, jak zrobiliśmy ostatnio. <laughs> Otworzyliśmy drzwi, spowodowaliśmy wybuch pożaru <laughs> i pożar rozprzestrzenił się na pozostałe pomieszczenia. Będziemy tym razem uważać. A ostatnia misja dużo nas nauczyła, nie powiem. Gdzie oni są? Słyszę. U góry! Dwójka i trójka. O, nie zdążyłem! Jak mam się tam teraz do niego dostać?
Someone get over here! Mayday!
Mayday, mayday! Jak mam się teraz do niego dostać?
I need help!
Drabina!
Mayday! Mayday!
Kolega w potrzebie!
Mayday! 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 Someone help!
Już idę!
I need help! Mayday! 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 Mayday, please!
Wstawaj! O! Oj, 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 oj. O, szybko stąd uciekamy. E? Nie, go nie chciałem odłożyć, ja chcę zejść. <laughs> A! Ja już wiem, co robię źle. Musimy się pospieszyć. Muszę go wziąć i muszę tutaj przy klawisz nacisnąć. O, nie trzymać go, bo trzymanie klawisza E powoduje zrzucenie. A się kolega władował. Sanitariusz! Medyk! <laughs> O, kumpel!
At your service.
Dostaliśmy osiągnięcie nawet za to. Dobra.
Ej, gwiznął mi szlauch jeszcze. <laughs> No, <laughs> ja nie mogę. Dobra, weźmiemy stąd jeden. Nie, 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 wodę. O. Ale momentalnie muszę powiedzieć, że sytuacja wygląda na w miarę opanowaną. A, pożary instalacji elektrycznej. O tym już wspominałem. Tutaj są zasady wyłączania bezpieczników. Jak ktoś chce, niech sobie poczyta. Zatrzyma i poczyta. My tutaj dogaszamy. Oj. <laughs> Chciał, nie chciał. O, odsunąć się. Wow, te pożary, nie? Te wybuchy tutaj jest naprawdę
About as out as a fire can be.
masakra. Jeszcze gdzieś? Nie. To już jest dobrze. Tym razem nie zrobiliśmy takiego błędu jak ostatnio, że otworzyliśmy drzwi, spowodowaliśmy wybuch i poszliśmy sobie. <laughs> Wszystko aż trzeszczy. Wszystko aż trzeszczy. Znaleźliśmy jakichś poszkodowanych? Chyba nie. W sumie mogę kogoś wysłać. Chociaż nie wiadomo, jak wygląda sytuacja na pierwszym piętrze. W sumie mógłbym wysłać kogoś, żeby poszukał poszkodowanych. Ale nie wiadomo, jaka jest sytuacja u góry na pierwszym piętrze. Bo skoro już się dach zawalił, to ten ogień też już na 100% jest u góry. Same trzaski. Słychać tylko, jak drewno się kruszy i załamuje.
Szkoda, że tutaj nie ma tego, co było w poprzedniej odsłonie tej gry, a mianowicie jak tą kropką, tym celownikiem najechało się na jakiś płomień, to było widać, czy go tak, czy mamy nakierowany na ten płomień, czy go gasimy. Tutaj w tej odsłonie tego nie ma. Byłoby to moim zdaniem troszeczkę lepsze ułatwienie całego gaszenia, ale w sumie też nie jest to takie złe. Wow, wow, wow. Ach, Davis jest u góry. Łazi mi tutaj, zaraz wpadnie mi tutaj w ten ogień. <laughs> Niesamowite. No, z domu już dużo na pewno nie zostanie. Same zgliszcza. Rozejrzę się zaraz kamerą termowizyjną. Czy aby na pewno dogasiliśmy tutaj wszystko. Słyszę jeszcze ogień, ale to chyba jest u góry, mi się zdaje. Okej, rzućmy okiem kamerą termowizyjną. Tam jest u góry. Tu jest jeszcze coś, ale to też jest u góry. Oj, tu za ścianą! Który stoi znowu w ogniu? Nie tak. <laughs> Gdzie oni stoją? Znowu na dachu. Muszę otworzyć te drzwi tutaj. O! Wybuch ognia. <laughs> Nic nie było. Wszedłem, to się pojawił. Parker.
Mayday! Mayday!
Się koledzy pchają dzisiaj.
Someone get over here! Mayday!
Move it, partner, move it!
Back up and ready to go.
Koledzy włażą mi tu w ogień cały czas.
Dwójka. I okej. Santiago kazałem tutaj przyjść, bo mi tam po dachu łazi. I cały czas widzę, że w płomieniach stoi. Co najciekawsze, wyczytałem wczoraj. Oczywiście odcinek jest już jakiś czas temu, od kiedy gra wyszła, ale wyczytałem, że ta gra ma swoją bazę modów i można sobie tutaj ściągnąć mody i własne scenariusze. Gra zawiera edytor własnych scenariuszy i można własne scenariusze w tej grze układać i jednocześnie wykonywać. Uważam to za naprawdę świetny pomysł, że można własne misje tutaj robić. Jak na razie są tylko dostępne misje do gaszenia pożarów.
Fire's extinguished, boss. Gonna pick up that Halligan first.
Może w przyszłości pojawi się jeszcze jakieś inne opcje, co strażacy wykonują, jakieś wypadki samochodowe albo coś takiego.
Let me get that Halligan first.
Ale zobaczymy, co nam jeszcze producenci gry zaoferują.
There's a locked window blocking my way.
Firma produkująca Construction Simulator nigdy nie zawiodła swoich fanów. Także jest to naprawdę ciekawe, co z tej gry wyjdzie. Jak na razie gra mi się naprawdę bardzo podoba. Nie nudzi się. Każda misja jest inna, każda misja jest coraz trudniejsza. Ja muszę tutaj wziąć, o tak zrobić. Także gra mi się naprawdę podoba. Nie żałuję wydanych pieniędzy. Jest to jedna z nielicznych gier ostatnimi czasy, którą widziałem i powiedziałem sobie, uff, tą grę naprawdę chcę mieć, tą grę chcę naprawdę wypróbować. Już naprawdę dawno tak nie miałem, żebym miał tak niesamowitą ochotę na kupno gry i wypróbowanie jej.
Dobra. Zostało chyba tylko to tutaj.
Fire's extinguished, Commander.
Tak jest. Częściowo ogień jest ugaszony.
Fire's extinguished.
Jeszcze słyszę gdzieś... Dobra, bez kamery termowizyjnej nie obejdzie się.
Killed that flame, that's for sure.
U góry.
Fire's extinguished, partner.
Schody? Jakieś? Ach, to chyba poddasze tam będzie.
Fire's extinguished, boss.
Fire's extinguished, Commander.
Killed that flame, that's for sure.
To muszę... W takim układzie muszę iść na dach drabiną.
Fire's extinguished, partner.
I to się pospieszyć, bo widzę, że już czerwona strzałka się pojawiła. Tak jest. Także moi drodzy, jeżeli robicie imprezy w domu, wiadomo, alkohol, braki koncentracji, niedobra zabawa powodują różnego rodzaju spadki <laughs> w uwadze i co za tym idzie, może dojść do takich sytuacji jak tutaj. No jednak nie jest to zbyt dobre, żeby po prostu <laughs> stracić wszystko poprzez głupią imprezę. Uważajcie na siebie. Uważajcie na siebie. Kurde, zgasisz się czy nie? Ha, to jest to miejsce, gdzie już wyciągaliśmy strażaka stąd.
Fire's extinguished, Commander.
Where me and my nozzle go, fire shall be no more.
Killed that flame, that's for sure. Site is clear. Situation is under control.
Okej, mamy! Ugasiliśmy wszystko. Srebro, okej, nie było ofiar, nie ukończy... W 13 minut można to było ugasić. Okej, nie? <laughs> My potrzebowaliśmy 19. Zużyliśmy 10,5 tysiąca litra wody. Uj, oj, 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 oj. Ale nic nie szkodzi. To co? Możemy jeszcze rozejrzeć się tutaj po domu. Zwijamy manatki i wracamy do bazy.
Możemy jeszcze tutaj pootwierać okna, żeby dym wypuścić. Przewietrzmy tutaj. Ciekawe, czy są tutaj takie specjalne wentylatory. Raz widziałem, jak straż pożarna taki naprawdę olbrzymi wentylator wstawia w drzwi, żeby właśnie wywietrzyć budynek. Tu są powybijane okna, ale to nic nie szkodzi. Oj, nie chciałem wyjść. Ale spoko. No dobra. My tutaj kończymy. Reszta to już jest sprawa ubezpieczalni. Dom raczej nie nadaje się do zamieszkania. <laughs> Moim skromnym zdaniem. Specjalistą nie jestem, ale powiedziałbym, że <laughs> raczej się nie nadaje do mieszkania. Dobra. Wracajmy do bazy. Manatki złożone.
Unit 7 returning back to base.
Co za tym idzie? To wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego filmiku. Jeżeli filmik Ci się spodobał, jeżeli lubisz ten symulator i chcesz zobaczyć więcej, zostaw lajka dla zasięgu i subskrypcję, by nie przegapić pozostałych odcinków. My w tym momencie wracamy spokojnie do bazy. Widzimy się na kolejnej misji. Trzymajcie się ciepło. Cześć!